No, witam Was, moi drodzy, w kolejnym filmiku. I tak jak Wam obiecałam, troszkę najpierw potrenujemy daty. Najpierw je będziemy pisać po angielsku, potem sobie je powiemy, tak, a potem następne ćwiczenie. Czyli słuchajcie, co Wam tu napisałam. 2 wrzesień. Jak tu napiszemy skrót? Drugi, to mam nadzieję, że z poprzedniego filmu już pamiętacie, że to jest second, tak, czyli końcówka nd. No to mamy dwa z końcówką nd i teraz jak jest wrzesień, to ten miesiąc September. Yes, oczywiście Brytyjczycy, przypominam, nie lubią końcówki ry, więc mówią September. Amerykanie oczywiście powiedzą September. Yes, a Brytyjczyk, Anglik dokładnie September, bez tego R. Czyli jak taką całość daty będziemy mówić? Pamiętajcie, że tam są dwa wyrazy, których się nie pisze w skrócie. Przypomnę te dwa wyrazy, to zawsze jest na początku the, potem jest nasza liczba porządkowa i potem jest, słuchajcie, of. I tego się nigdy w skrócie nie pisze, ale jak chcemy odczytywać daty, to musimy to powiedzieć. Dobrze? Czyli jak to powiemy? The 2nd of September. The 2nd of September. Dobra, no to teraz jak powiemy 30 marzec, 30 to skrócik normalnie TH. No a marzec, mam nadzieję, pamiętacie, że to jest March, tak? To jak to powiemy? The 30th of March, the 30th of March. Tak się to mówi. Teraz 25 to mamy TH. No i kwiecień to od prima aprilis, czyli mamy April. Okay? Czyli jak powiemy, the 25th of April, the 25th of April. Dobrze, i teraz 15 to też TH i piąty to maj, tylko po angielsku się mówi May. Tak, tak się pisze. To jak powiemy, the 15th of May, the 15th of May. Dobrze. I następny to mamy zwykłe 11. Uwaga, w jedenastce nie pisze się skrótu st, bo liczba 11 to jest normalne 11 i dopisuje się TH. O, pamiętajcie o tym, w jedenastce, pomimo że to jest jedynka, pisze się TH, bo cała liczba to jest 11. Dobra. No a 11 miesiąc to November.
I jak powiemy całą datę? The 11th of November. The 11th of November. Dobra. No i teraz mamy drugi znowu. Pamiętacie już drugi skrót? Nd, tak? A szósty miesiąc to June. To jak powiemy? The 2nd of June. The 2nd of June. Dobrze. No to słuchajcie, tyle znowu zrobiliśmy przykładów różnych dat. To teraz może na odwrót, odwrócę karteczkę. Słuchajcie, ja Wam teraz jakąś datę powiem, a Wy wysłuchajcie, potem Wam napiszę skrót tej daty i zobaczymy, czy żeście to dobrze usłyszeli. Gotowi? Are you ready? No to startujemy. The 5th of August. The 5th of August. I co usłyszeliście? The 5th of August. Kto usłyszał, to się cieszy, tak? Kto nie, no to będzie musiał troszkę potrenować i też to później wysłucha. No to następny, the next one. The 16th of January. The 16th of January. Czyli co było? The 16th of January, czyli siedzący sobie Jan u Ary, nie? January. Dobrze. No to sprawdzamy się dalej. Tak, słuchajcie. The 20th of May. The 20th of May. The 20th, czyli co mamy? Dwudziestka. No i May. Tak? Kto słyszał, to fajnie. I następny. The 2nd of February. The 2nd of February. I co to usłyszeliście? The 2nd of February, czyli nasz Febr U Ary się pisze, tak? Mam nadzieję, że pamiętacie o tej literce R. Dobrze. No i teraz taką datę, słuchajcie. The 13th of December. The 13th of December. I co to jest the 13th? To mamy trzynastkę, tak? The 13th of December, czyli co? Grudzień. Yes, the 15th of December. Dobra, i the next one.
Are you ready? The 3rd of June. The 3rd of June. Co to może być? The 3rd of June. Taka to miała być data. The 3rd of June. I uwaga, jeszcze jedna. Teraz wam taki dam. The 21st of September. The 21st of September. 21st i of, słyszeliście coś? September. Czyli mamy 21 wrzesień, jest? The 21st of September. Dobrze, i co by wam tu jeszcze dać? O, już wiem. Uwaga. The 22nd of March. The 22nd of March. No, mam nadzieję, że to było proste. 22nd of March. Tak. No i the next one. The 14th of January. The 14th of January. Teraz mieliśmy 14th of January. Ten January specjalnie dużo razy mówię, żeby zapamiętać, jest, jak to się pisze. Ok. No i teraz Wam dam taki. O, już wiem co. The 25th of October. The 25th of October. 25th, tak, of October. Październik, mamy October. W październiku, pamiętajcie, nie ma tam literek my, niektórzy tam wciskają, ale tam nie ma żadnego my. No i słuchajcie, jeszcze jedną wam dam. A będzie the 1st of May. The 1st of May. 1st of May. Taką datę. Dobra, i co by wam tu jeszcze na końcu dać? Może już wiem, będzie taka. The 12th of May. The 12th of May. Coś łatwego. 12. No i też nasz May. Tak? A miesiące w ogóle pamiętacie, jak się mówi? Czyli styczeń, jak mówimy. January, luty, February, ten marzec mamy March, kwiecień April, potem mamy May, maj, tak? Potem mamy June, czerwiec, July, lipiec, sierpień, pamiętacie, August, no i potem mamy te, gdzie jest R na końcu, choć Anglicy go nie lubią mówić, czyli September, October, November i December.
Dobrze. No to mam nadzieję, że znowu trochę potrenowaliśmy te daty, tak? Kto, słuchajcie, ma kłopot z tym, no to ten filmik i ten poprzedni mój filmik o datach, popuszczajcie go sobie parę razy, tak przy obiadku, czy przy czymś, jak tam coś fajnego jecie. No i mam nadzieję, że wejdzie Wam to do głowy. Dobrze? No to na razie, moi drodzy, na dzisiaj to tyle.